Siema, ja jestem Marcin i witam was w końcu w filmie na moim kanale. Dzisiaj w końcu film. Przepraszam, że się nie pojawiał yy, przez parę ostatnich dni, chyba tydzień nawet nie było filmu. Poprawiam się, yy, naprawiam swoje błędy. Dzisiaj w tym momencie nagrywam dla was dwa filmy. Jeden to, jak sami widzieliście po taśmie, jest to próba ustrzelenia okna. dziesięć strzałów. Jeżeli nie uda mi się trafić okna, to czeka mnie wtedy, będzie mnie czekał film z gościem, w którym zagramy sobie konkurs rzutów karnych, gdzie przegrany będzie musiał wykonać pewien challenge. Co do challenge'y, to jak widzieliście albo nie widzieliście na karcie społeczności, mój film z gdzie nie śpię dwadzieścia cztery godziny niestety musi zostać przełożony. Niestety. Yy, uznałem, że połączymy to sobie z filmem na sto subskrypcji i zachęcam wciąż do subskrybowania kanału tam na dole, bo film, myślę, wyjdzie dość fajny. I połączymy to sobie i wyjdą w sumie dwa specjały na sto subskrypcji, także warto subskrybować, warto oglądać. Także co, ja się przebieram i zabieramy się do strzałów. Piona! Dobra, zaczynamy. Dzisiaj barwy Wolverhampton, czyli jestem dzisiaj na boisku jak wilk i po prostu poluję na okienka. Także co, dziesięć strzałów? No i co, próbujemy trafić, jak nie, no to będzie dodatkowy film, także w teorii nie ma co narzekać. Jedziemy!
Kogo?
Ale te poprzeczki to mnie lubią.
Nie ma! Ale urwał! Ale to było dobre!
Dobra, jeżeli dobrze liczę, cztery strzały za mną, jeszcze sześć. Raz było całkiem blisko, ale tak to na razie lipa. Poprawy nie ma. Lewa noga.
No lewą przynajmniej w bramkę w końcu trafiłem, także może jeszcze raz spróbujemy tą lewą. Tyle. Ajajaj. No cóż, ostatnie trzy strzały. Pewnie nie trafię, ale tego to już chyba mogliście się domyślić na moim kanale, że raczej nie wykonuję swoich wyzwań. Przynajmniej jest się z czego pośmiać i później głupie challenge muszę robić, w których cierpię. Także czego się nie robi dla swojej publiki. Ostatnie trzy strzały. Ale na dużą by weszło. Mamy to! Tak jest! Przedostatnia próba, ależ siadło w końcu. <laughs> Tak, będę teraz się jarał, że trafiłem w okno, co dla niektórych może być banalne i trafiają co drugą próbą. Mi się udało, czyli w teorii challenge'u nie będzie. No chyba że zostawicie tak ze dwadzieścia łapek w górę, to wtedy nagram taki challenge, ogarnę specjalnego gościa i zagramy sobie konkurs rzutów karnych i przegrany będzie musiał wykonać pewien challenge. Ale to w przyszłości. Został jeszcze jeden strzał, także co, dobijmy do dwóch okien. Albo i nie. Dobra, ja w tym filmie się już z wami pożegnam, ale z tym outfitem się jeszcze nie żegnajcie, bo będę nagrywał jeszcze jeden film. Także dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę na dole, zasubskrybować kanał. Pamiętajcie o subskrybowaniu właśnie po specjal na sto subów. Pamiętajcie o, też o łapkowaniu przy, do filmu z rzutami karnymi. Ale nie zachęcam, wasza wola. Ja jedynie mogę robić dla was coraz lepsze filmy. A na razie się z wami żegnam. Do usłyszenia i cześć!